No, siemanko kochani, witam was. Dzisiaj co? Dzisiaj kameralnie nad wodą ze spławiczkiem. Muszę sobie umysł wyczyścić, przemyśleć taktykę, okonie, tego typu klimaty dla was. Dzisiaj wielokrotnie pytacie mnie znowu, chociaż to w filmach już jest. Zanęta, jak ja robię? Kochani, dzisiaj się nie wysilałem w ogóle. Będę robił zanętę, prostą domową zanętę. Co ja użyję, kochani? Mam, jak wiecie, bo robię też ciasto. Tu mam dafnie. To jest paczka po przynętach, ale to są dafnie 100%. To tylko troszeczkę ich dosypię, a ogólnie rzecz biorąc bułka tarta, płatki, o, jeszcze się wysypało trochę, płatki owsiane. Oczywiście jak zwykle rozmoczę suchego chleba. No i mam troszeczkę starej takiej zanęty. Stara tam z dwie garście zanęty, jeszcze stare jakieś, po prostu dosypię. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zaraz będziemy robić, to pokażę wam dokładnie, jak to zrobić. I popróbujemy łowić. Robimy szybko łapówkę. Jeszcze podejdziemy w trawę. Wodę zleję. O, woda zlana. Jeszcze nie do końca, bo dobra, o. Wysypiemy chlebek. I teraz go ładnie. Nie będę robił dużo zanęty, dlatego wodę wycisnę. Wtedy niepotrzebna. O, tu jest coś nie dosuszyło się, to rybom oddamy. Nie domokło, chciałem powiedzieć. O, wyciśniemy wodę. O, tu są chleby też wieloziarniste, także w zanęcie od razu znajdują się tam różnego rodzaju ziarna, jak siemię lniane i tym podobne. O, wyciśnięte. Ładnie wszystko. Wyciśniemy tę wodę. To jest, kochani, szybka i prosta zanęta. To jest stara szkoła i zawsze działa. Jak ktoś łowi na białe, na dzisiaj nie brałem białych robaków. O, tutaj nie domokło, no to do wody. Ptaki i ryby opędzlują. Też kawałek nie domógł.
Zbyt dużo tego nam nie potrzeba. O, tu kawałek nie domokło, to dla rybek. Że tak powiem, łapówka na zachętę. Akurat barkę ładują to. No i dobra, kochani. Teraz to wszystko sobie ładnie wymieszamy. Ja tego nie przesiewam, nie przecieram, <clears throat> bo nie jestem na zawodach wędkarskich, drobnicy mi nie potrzeba, a i tak przyjdzie, i tak przyjdzie, nawet drobnica. Następnie co my tu wrzucimy, kochani? Sypię tutaj, to jest resztka płatków owsianych, jakie miałem. No to je tutaj wrzucimy. To teraz gdzieś muszę odłożyć te śmieci, żeby później śmieci nie zostawiać, a później to... O! O! Chleb jest mokry, także płatki też wody dostają. Jak są nie do końca niedosuszone, to zanęta lepiej pracuje. Fajnie się klei, ale nie do końca mi się to klejenie podoba, więc... Bo tu pływają barki, kochani. Czasami jest taki nurt, że wrzucisz trochę zanęty i chwilę, moment jej nie będzie. Więc trochę bułki tartej dorzucimy. I praktycznie już jest zanęta, kochani. Patrz, jakie kule się lepią. No, fajne kule się lepią. I już takim czymś można nęcić. W sumie tak się zastanawiałem, a mogę dosypać troszeczkę dla urozmaicenia. Akurat mam dafnię. Czyli tej starej zanęty to nawet już nie będę tu rzucał, bo chyba nawet nie ma takiej potrzeby. Dafnie mają fajny, intensywny zapach. O. I kochani, mamy zanętę. Więcej zanęty mi nie potrzeba. Robię parę kulek na dzień dobry. Dwie, trzy kule nieduże. Jeżeli przyjdą, to je później donęcę. O. I praktycznie mamy gotową zanętę. Teraz Ja muszę kamerkę postawić. Stoi, stoi, dobra. O, jak widać, tam spławiczek stoi. Na gruncie go położyłem, no to w okolicy tego spławika tutaj raz, dwa <coughs> i trzy. No i dobra. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A to już będzie w następnym filmie, kochani. Dzisiaj tylko o zanęcie.